Czy może być lepszy moment na powrót do Overwatcha niż pojawienie się w tej grze nowego bohatera? Nazywa się Sigma, jest tankiem i wyjątkowo przypadł mi do gustu. Jeżeli chcesz zobaczyć jego umiejętności oraz to, jak prezentuje się w grze, zostań do samego końca. Miłego oglądania!
Grawitacja to kajdany, a ja je zerwałem. Więc lepiej, więc lepiej się trzymaj.
No dobrze, to tak jak mówiłem, nowy bohater Overwatch, trzydziesty pierwszy bohater Overwatch nazywa się Sigma i spadł nam trochę z nieba, bo nikt się nie spodziewał chyba takiego bohatera. Tak jak mówiłem, jest on tankiem, ma czterysta punktów życia, ale zobaczmy, jakie ma umiejętności, bo te umiejętności są bardzo, bardzo ciekawe. Pod lewym przyciskiem myszy mamy hipersfery, czyli wypuszczasz dwa ładunki, które implodują po krótkim czasie i zadają obrażenia na obszarze. Zaraz zobaczycie, jak wygląda to w grze. Pod y, prawym przyciskiem myszy mamy eksperymentalną barierę. Przytrzymaj przycisk, aby przemieszczać latającą barierę i puść, aby zatrzymać. Naciśnij przycisk ponownie, aby wezwać barierę do siebie. To jest bardzo mocna umiejętność i na pewno będzie bardzo dobra w grze. Pod e, przyciskiem E mamy umiejętność, która nazywa się Akrecja. Gromadzisz gruz i miotasz nim we wroga, powalając go. To powala i odrzuca e, przeciwników, także można również tym wypychać za mapę. Za to pod lewym shiftem mamy chwyt kinetyczny. Zatrzymujesz pociski przed sobą i zamieniasz je na osłony. To jest umiejętność podobna do bańki Zari, która ładuje nam dodatkowy armor. Za to pod Q jako specjalną umiejętność mamy strumień grawitacyjny, manipulujesz grawitacją, podnosisz wrogów w powietrze i rzucasz nimi o ziemię. To jest bardzo mocna umiejętność, bo oprócz tego, że my podrzucamy przeciwników w górę, to Sigma w tym czasie wzlatuje nad mapę i może się przemieszczać czy uciekać z pola walki. No dobrze, to już jesteśmy na obszarze treningowym, Sigma w naszych dłoniach. Za chwilę wam pokażę, jak te wszystkie umiejętności działają w praktyce. Bardzo się cieszę, że do gry trafił tank i powiem szczerze, że Sigma mi tak bardzo przypadł do gustu, zarówno jeśli chodzi o lore tej postaci, jak i umiejętności, że naprawdę mam dużą ochotę, żeby powrócić i trochę pograć w Overwatcha. E, oczywiście jak ta postać będzie działać, to się dopiero okaże, kiedy ona trafi na prawdziwe serwery, a nie na obszar, a nie na P T R-y, no ale na razie zapowiada się naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Te implodujące pociski lecą do przeciwnika i tak jak było powiedziane, wybuchają, zadając obrażenia obszarowe, także to jest bardzo dobre, ale to, co jest ważne, że mają one krótki zasięg. Jak widzicie, tu mamy dwadzieścia metrów od przeciwnika, tu mamy trzydzieści metrów od przeciwnika i z trzydziestu metrów one nie dolatują, także implodują przed doleceniem, także one nie lecą w nieskończoność, tylko mają dokładnie zasięg dwudziestu pięciu metrów. Jak widzicie, jak staniemy po środku tego obszaru, to one wtedy dolatują.
O, stoję dwadzieścia sześć metrów, dwadzieścia pięć metrów już zadają obrażenia, także dwadzieścia pięć metrów zasięgu, musicie na to uważać, to nie są pociski, które lecą przez całą mapę, nie można z odległości nimi strzelać, tylko maksymalnie dwadzieścia pięć metrów. Tarcza, która jest naprawdę rewelacyjną, rewelacyjną umiejętnością. Przytrzymujecie prawy przycisk myszy, tarcza odlatuje od nas i staje tam, gdzie puścicie przycisk, także można ją ustawić w dowolnym odległości od Sigmy i w dowolnym miejscu. Ma tysiąc pięćset armoru, także też bardzo dużo. No i to, co jest najważniejsze, można ją, e, można ją ustawiać w górę, także można się bardzo łatwo i bardzo ładnie zasłaniać przed farą i to jest to, czego, e, do czego ona będzie, myślę, często używana, także ataki fary z nieba będą szybko kontrowane przez Sigmę. Jak widzicie, jesteśmy teraz zasłonięci przed farą, możemy sobie tutaj spokojnie strzelać czy atakować naszych wrogów. Bardzo, bardzo mocna umiejętność. No i pod przyciskiem E ten gruz. Gruz, który powala i odrzuca przeciwników. Zobaczcie, gromadzimy gruz, rzucamy, odrzucamy przeciwnika, on wypada i do tego wszystkiego jest jeszcze ogłuszony przez chwilę, także to też bardzo fajna umiejętność. Myślę, że we wprawnych rękach będzie bardzo, bardzo mocna. Także tarcza, gruz, strzelamy. No i na koniec Q. Q, tak jak mówiłem, oprócz tego, że, że atakuje przeciwników, to jeszcze Sigma w tym momencie lata i to jest bardzo, bardzo mocne. Miotamy nimi o ziemię, zadajemy obrażenia, są... Są w, jak są w powietrzu, to są ogłuszeni, także wtedy D P S-i z naszej drużyny mogą się wykazać i wyeliminować wszystkich przeciwników. Także jak widzicie, bardzo wszechstronna postać. Bardzo fajnie, że dostaliśmy nowego tanka. Jeszcze wam pokażę to ładowanie, tylko tutaj jest ciężko, ciężko pokazać ładowanie tarczy, bo dostajemy mało obrażeń, także no trzeba, trzeba uważać. Naciskamy Shift, łapiemy wszystkie Złapaliśmy wszystkie pociski i jak widzicie dostaliśmy dodatkowy armor na jakiś czas, także to też bardzo, bardzo fajna umiejętność ze sporym cooldownem, ale tak jak mówię, jeśli będziemy dużo D P S-a dostawać, to można naprawdę sporo naładować dodatkowo tarczę. Zbieramy te pociski, zmieniamy je w, je w tarczę i jesteśmy jeszcze, jeszcze większym tankiem. Także naprawdę bardzo fajnie ta Sigma, ten Sigma wygląda. Bardzo się cieszę, że dostaliśmy nowego tanka o tak fajnych i wszechstronnych umiejętnościach, bo tego naprawdę w Overwatchu brakowało. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co wy myślicie o Sigmie, czy to jest powód do tego, żeby wrócić do Overwatcha, czy czekacie na tego bohatera, czy już nim graliście, co o nim myślicie. Bardzo jestem ciekaw waszego komentarza i waszej opinii. Co do wyglądu samej postaci i elementów kosmetycznych, które mamy w grze, no to na razie są tylko podstawowe, także nie mamy jeszcze ani legendarnych skórek, ani innych prezentacji zagrań, ale wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Zresztą zobaczcie, jak wygląda podstawowa prezentacja zagrań. Bardzo fajny, bardzo fajny ma klimat ta postać, także naprawdę wielki szacun. Jeśli chodzi o skórki, no to tak jak mówiłem, jest tylko klasyczna, ale też bardzo fajnie wygląda. Fajnie, że jest boso, fajnie, że on lata troszkę nad ziemią. Taki zły Zenyatta, bym powiedział. Bardzo Już mówiłem to wielokrotnie, ale powiem jeszcze raz, bardzo fajna postać i bardzo mi się ona podoba, myślę, że wam również. No dobra, no to on, Sigma, nowy bohater Overwatch, Tank, trzydziesty pierwszy bohater, bardzo fajny, bardzo klimatyczny, z super umiejętnościami, bardzo wszechstronny i myślę, że we wprawnych rękach naprawdę będzie on odmieniał pole walki w Overwatch. Jeszcze raz was proszę w komentarzach o to, żebyście dali znać, jak wam się podoba nowy bohater Overwatch, czy jest to powód do tego, żeby wracać do Overwatcha, czy chcecie, żebym ja wrócił do Overwatcha i czy żeby powróciły live'y z Overwatcha. Dajcie mi koniecznie znać, chętnie z wami podyskutuję w komentarzach. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że zostawicie dużo łapek w górę, żebym zobaczył, że Overwatch jest wiecznie żywy. Dzięki, że oglądałeś i do zobaczenia następnym razem. Cześć!